Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym i jednocześnie ostatnim odcinku Paskudnych Rozgrywek. Moi drodzy, żegnamy się z tą serią. Myślę, że już najwyższa pora, żeby ten odcinek, żeby któryś z odcinków był tym ostatnim. Także ten uznajemy za ostatni. Nie będzie tutaj fajerwerków jakichś, nie będzie tutaj wyciągu jeden na piętnaście i rosieni, chociaż bardzo bym chciał, żeby któryś z kolegów z P S Q D to zrobił, ale niestety mu się nie udało. Także będzie dość stara powtórka, ponieważ też jak patrzyłem, to chłopaki tam nie porzucają nowych replayów, to też jakby e, wzmacnia we mnie przekonanie, że już czas kończyć z tą serią. E, Bitwa należy do Fifiego siedemdziesiąt jeden czterdzieści jeden na Batchacie. Na początek, jak zauważyłem, niestety raczej tutaj nic nie wyspotuję z racji tego, że przed nim stoi drugi krzak i ten krzak sprawia, że e, zarówno Fifi ma lepszy kamuflaż, ale też przeciwnicy po drugiej stronie wody mają po prostu lepszy kamuflaż, więc taki spot raczej jest zupełnie bez sensu. Jeśli chciałby coś spotować, powinien po prostu podjechać kapkę wyżej do tego, do tego krzaka, wtedy by mógł coś ewentualnie zaświecić. Zaświecił przypadkiem Leoparda, który dojeżdżał do miasta, ale nic, żadnych ciężarów się nie udało. Bitwa mimo wszystko będzie ciekawa, ponieważ to będzie do, sporo mądrej gry, sporo kombinowania e, Batchatem. Batchat, jak wiemy, jest to czołg średni, e, mobilny, zwinny, mały, e, plus ma magazynek, więc naprawdę potrafi dużo i jak się mądrze takim czołgiem zagra, to naprawdę można mm, ciekawy wyciąg zrobić. Ten wyciąg właśnie tutaj będzie mieć miejsce. Pierwszy strzał bardzo ładnie, artyleria za tysiąc trzysta pięćdziesiąt robi taki strzał otwierający, full hapsowe, V T U przyjechało i dostało. Ja ogólnie nie rozumiem idei, szczególnie przy trzech artyleriach na mapie, pchania kanionu. Jest to tak dramatyczna miejscówka. Kanion ten, po, po pierwsze, jest wąski i yy, bardzo łatwo go utrzymać niewielkimi siłami. Po dru- <coughs> Przepraszam. Po drugie, przez to, że jest wąski, e, łatwo... Oj, to po prostu jest snapshot. Przez to, że jest wąski, dość łatwo tutaj się y, ustawić tak, że po prostu ma na zrzutkę artyleria, albo innymi słowy po prostu trudno się ukryć w tym, w tym kanionie. No a trzy, przez to, że jest tak wąski, po prostu arta nie musi specjalnie mierzyć, ona wie, gdzie ten czołg się pojawi, to jest tak naprawdę tolerancja paru metrów, y, kiedy tego czołgu e, może nie trafić ewentualnie. Także no, y, no pchanie medem, pchanie szczególnie ciężkimi czołgami w kanion, to jest kompletnie bez sensu. Ale dobra, wróćmy do bitwy. Na początek bardzo ładnie udało się snapshotem. Batchat nie należy do czołgów, które <clears throat> są specjalnie celne. On ma jednak z racji tego, że no jest mały, mobilny, zwinny i w ogóle i ma ten magazynek, no to coś musi mieć gorszego. I ta celność pozostawia troszkę do życzenia.
I snapshot ogólnie Batchatem słabo, ale ten pierwszy strzał Skorpiona wszedł bardzo ładnie. Potem weszło nam Wisa z detrakiem, ale bez damage'u i nas trafił i nam rozwalił moduł obrotu wieży na czerwono. My mu odpowiedzieliśmy strzałem już w gąskę z damage'em. E, on się naprawił i uciekł i tam go arta trzepnęła za sto dziesięć czy sto trzydzieści, więc niewiele. E, no w każdym razie widzieliście, jak zaczęła się bitwa dla obu stron właśnie w kanionie. V T U spadło, a ten z naszych, który tam pojechał również do kanionu, czyli Löwe, nawet widzicie, gdzie, przeciwni-, gdzie sojusznicy i przeciwnicy giną. Tak naprawdę jeszcze nikt się nie wylał za te granice tego wału, a już y, poginęli. Także to właśnie pokazuje, co ten wał robi z czołgami, szczególnie w takiej bitwie, gdzie jest tyle artylerii. Bardzo ładny strzał w Isa siódmego, piękne trafienie. Teraz jeszcze w T czterdzieści cztery na sto, Arta tam poprawia, my go pac, raz on nas trafia, na szczęście pomylił się E siedem pięć, bardzo ważny strzał. No ale niestety zobaczcie, praktycznie co strzał dostajemy jakiś strzał krytyczny. Wcześniej był to moduł obrotu wieży, teraz jest to, był to celowniczy, także już praktycznie bitwa, e, no, trwa raptem dwie i pół minuty, trzy i pół minuty, a my nie mamy już ani naprawki, ani apteczki, więc do końca bitwy trzeba będzie polegać na tym, że uda nam się uniknąć uszkodzeń krytycznych i ewentualnie jakoś tę bitwę wyciągniemy. Próba podjazdu w to miejsce, yy, może by się udało, gdyby tu się bardziej postarał, ale trochę bez sensu, ponieważ jesteśmy bardzo yy, odsłonięci, więc nie ma to, yy, czyli no, nie bardzo jest potrzeba tam wjeżdżać. Zobaczcie, widzicie, co się dzieje, jak arta pracuje? Trzy arty, w tym momencie dwie arty, trzy artylerie patrzą w ten kanion. Nie ma szans czołg ciężki przeżyć takiego przejazdu. No chyba że się idealnie wstrzeli, bo trzy arty strzelą wtedy w te trzydzieści sekund okienka idealnie znajdzie lukę, to wtedy ma szansę. Ale poza tym widzicie. Widzieliście to? Co robi, yy, co się dzieje z E siedem piątką? Gościu przejeżdża. O, ale ta jeszcze duży fart trafił nas w końcówkę traków, yy, ten Skorpion. E siedem pięć dostała najpierw pierwszy strzał, potem drugi w niego nie wpadł, potem drugi strzał i z pełnego E siedem pięć zostało tyle, żeby go trafiliśmy za sto pięćdziesiąt pięć i gościu się poskładał. Także naprawdę cały czas powtarzać będę, nie rozumiem idei jazdy na tej mapie kanionem po żadnej ze stron w bitwie, gdzie są, gdzie jest więcej niż jedna artyleria. Jest to po prostu samobójstwo. Jeśli arty są ogarnięte, to zobaczą, że nawet jeśli sobie artyleria stanie tutaj gdzieś, to widząc masę czołgów przeciwnika po tej stronie, po prostu sobie zawróci, przyjedzie, żeby mieć przestrzał na to miejsce i tyle. Ja nie ukrywam, <clears throat> fajnym czasami manewrem jest podjechanie sobie tutaj w to miejsce, bo jeśli na przykład by się okazało, że jakimś cudem przeciwnicy puszczą od tej flanki, albo na przykład puszczą środek i zaczną nas obijać od linii dwa albo od linii cztery, to wtedy elegancko stąd się oklepuje od prawej flanki, ale to jest manewr ryzykowny, bo jeśli puszczą miasto, to jesteśmy poskładani. No i dobra, wracając do bitwy, rozrobiło się sześć do dziewięciu, tutaj podjeżdża sobie grill, yy, dobicie tego T czterdzieści cztery na sto, wcześniej nam uciekł spod noża, teraz już się udało go dokończyć. W grilla wchodzi nam pierwsza pestka, nie, i mamy teraz przodowanie siedem do dziewięciu. Teraz zobaczcie, co się dzieje. Nasi pusznęli. I z trzeci, który puszował z Lwę, to był Pluton, i z trzeci z Lwę.
Löwe zginął i trzeci jest wciąż na full hubsie. Pusznął tam z Leopardem. Pojechały dwa czołgi. Ciężki yy, czołg ósmego tieru oraz med tieru dziesiątego. Wyjechali na dwa czołgi i zobaczmy, co się dzieje. No okej, stwierdził Fifi, że nie ma sensu im pomagać. Poradzą sobie, przecież są dwa czołgi na full hubsie. Leopard poskładał i Skorpiona, i artylerię. Jest dziewięć do dziesięciu, dziesięć do dziesięciu, bronimy bazę. I teraz tak, artyleria skończyła Leoparda, gościu niebieski, dwa tysiące trzysta W N A. Pojechał Jolo i wydaje mi się, dostał za full hapsa, bo przed, no może tam ewentualnie dostał jeden postrzał tego Skorpiona, no ale wciąż myślę, że miał ponad tysiąc H P. Nagle skończyło się to tym, że nie ma gościa. Został I S trzeci, który tam teraz puszuje, e, samotnie e, ich cap. I w tym momencie tak, my się tutaj bronimy z Centurionem i czterysta szesnastką kontra A M X Liberté, Grill, yy, no i gdzieś tam na plecach Batchat sobie był. Nie próbuję, to trochę ciekawe jest w sumie, że Fifi e, na razie <clears throat> nie stara się strzelać tego, w tego Liberté. Nie wiem w sumie dlaczego. Znaczy, okej, no Liberté ma pancerz, jest to czołg y, bardzo ciężki, bardzo, y, bardzo wytrzymały, ale wydaje mi się, że jakby tak gdzieś tam tego klipa chcieć wcisnąć, to może na przykład w garnek trafił, no zobaczcie, no widać ten czołg, widać go trochę, ale wydaje mi się, że chyba stara się grać pod spota, chociaż z drugiej strony jaki to spot, jeśli my się świecimy cały czas. Więc powinien po prostu zaryzykować tę pestkę oddać. I trzeci pojechał sam na artylerię. Widzimy teraz go w, w prawym górnym rogu mapy. Pojechał sam po T dziewięć dwa. Jest również, tu się znalazł Grill, na szczęście Centurion ma wciąż full H P. Teraz zostaje za osiemset artylerii. Batchat skończył Isa trzeciego i zostajemy we dwóch z Centurionem na pięciu przeciwników. Na Batchata, Grilla, dwie artylerie oraz A M X-a Liberté. <clears throat> Widzimy tego Grilla gdzieś tam tak czasami prze-, prześwituje przez te, e, kamienie. Tak teraz dość ryzykowny podjazd, ale może teraz się uda na przykład tego Liberté trafić. On jest za budynkiem, teraz podjeżdża, pokazuje bok, kadłuba i weszło dość nisko, ale na szczęście weszło. Mamy dobicie czołgu i jesteśmy wciąż bez spota, bardzo dobrze. On, przeciwnik nie wie w tym momencie, gdzie jest dokładnie Batchat. Centurion się mocno wycofał, zostawiając nas samemu. Jest strzał w Grilla, on chyba też strzelił, ale nie trafił. Zanim się wycofa, wow, teraz na ładny strzał wszedł i kolejny strzał, dobicie. Na szczęście udaje się skończyć Grilla. W tym momencie Arta strzela, nie trafia, ale trafia nas Batchat niestety i to nawet chyba z hita. Na szczęście skała nam pomaga. Przeżyliśmy, yy, tutaj jeszcze na niecałych dwustu H P. Dużo szczęścia tego Batchata się przebił, ponieważ to mogło zejść na traki za zero. Chociaż jeśli by nas trafił w traki za zero, to byłoby tylko gorzej, bo by nas wtedy potem po prostu doklipował, bo byśmy się na-, nie naprawili. Centurion próbuje raszować Batchata, ale zobaczcie, sam został na stu dziewięćdziesięciu punktach H P, także w tym momencie jest nasze trzy siedem trzy hapsa kontra prawie tysiąc osiemset rozdzielone na Batchata, T dziewięć dwa oraz artylerię. No i co, co my tutaj jeszcze mamy? Arty podobno mają full H P, full, full H P. Jest jedna artyleria zaświecona bardzo ładnie. Pierwszy strzał i drugi strzał, ładne dobicie Arta snapshotem strzela, nie trafia. Batchat kończy Centuriona i zostajemy sami na dwóch przeciwników, mając sto osiemdziesiąt trzy punkty H P.
No i teraz co tu zrobić? Batchat ostatnio był widziany na sześciuset trzydziestu czterech punktach zdrowia, więc niestety no, potrzebujemy na niego dwóch celnych strzałów. Batchat, tak jak mówiłem już kilka razy, jest mały, e, zwinny, więc trafianie go innym Batchatem jest cokolwiek e, uciążliwe. Także tutaj naprawdę będzie dużo zależeć od tego, jak on wyjedzie i jak nam się go uda trafić. <clears throat> Więc teraz Fifi pyta, e, jak hapeki y, u przeciwników. dwa sześć osiem mówi, że sześćset. No mniej więcej około, faktycznie ma rację. E, I jest Batchat, wyjechał, bardzo ładnie go zaświeciliśmy przez te krzaki, przez drzewa. Batchat nas nie widzi, kolejny strzał i pięknie dobity. Nie ładował wcześniej Fifi, bardzo mądrze, e, bo myślę, że byłoby tak, że mógłby mm, nie trafić idealnie z tym reloadem na moment wjazdu tego bata, także te trzy pestki wystarczyły. No i teraz już na spokojnie osiem pestek do końca bitwy zostaje nam e, przeciwko artylerii. E, pisze dwa sześć osiem, że T dziewięć dwa nie ma całego H P, także to jest dobry znak, bo najwyraźniej I S trzeci, kiedy tam pojechał, e, chyba dał radę trafić dwa sześć osiem, e, przepraszam, e, tego T dziewięć dwa, więc potrzebujemy zamiast dwóch strzałów jednego. To jest dobra wiadomość. Ja tak szczerze mówiąc nie wiem, czy nie, nie spróbowałbym tutaj może zaryzykować Fadina. Mamy osiem pestek, mamy już przeładowane, więc możemy teraz się na chwilkę zatrzymać, e, wyklipować sobie na przykład e, ten cały magazynek, przeładować i próbować artę może znaleźć na resztkach e, tego klipa. Może by to się udało. Ryzykowne, ale z drugiej strony byłoby takie to fajne zwieńczenie tej bitwy. T dziewięć dwa jest tam, gdzie stało, dokładnie w tym samym miejscu, można tam blindy walić, gościu się świeci, pocelowanie, formalność, dobicie, ósmy frag, bitwa wyciągnięta, przechodzimy do podsumowania. No i dobra, moi drodzy, w ten oto sposób żegnamy się, tak jak mówiłem, z serią paskudnych rozgrywek. Co w tej bitwie jako podsumowanie? Jest M K, do tego mamy jeszcze specjalistę, duży kaliber i medal Radleya Waltersa. Całkiem fajny wyciąg, tak jak mówiłem, dzięki mądrej grze nawet na ogryzkach H P udało się tę bitwę ugrać. Nie była ona może tak bardzo wyjątkowa, żeby tutaj był jakiś no, wyciąg rzędu sam na pięciu i goście mieli łącznie trzy tysiące H P. Po prostu dobrze, mądrze zagrany, szczególnie ta końcówka, wyjazd w dobrą miejscówkę opanowaną, to jest właśnie taki punkt, z którego można z tego krzaka spotować elegancko bazę. Trochę się zdziwiłem, szczerze mówiąc, że Batchat tak szybko się zaświecił, bo tam przecież były te krzaki, było widać trochę tego kamuflażu, a jednak udało się go zaświecić dość szybko, zanim gość zorientował, co się dzieje i zanim się zdążył wycofać, no to już ten druga pestka poleciała, nie miał absolutnie żadnych szans. Tak jak mówię, można było chyba troszkę zaryzykować z tym, z Fadinem. Artyleria stała w tamtym miejscu, w którym się wcześniej wyświeciła, praktycznie calusieńki czas. Ja nie mówię, że ona by się nie przemieściła, może tam chciała coś kombinować, ale można byłoby próbować na przykład jakoś tam ją zajechać. Mówię, ryzyko oczywiście by było, ale jak już jest tak mało pestek, to a nóż widelczyk może by przy okazji dosiadło. pięć tysięcy dwadzieścia punktów uszkodzeń, co jak na dziesiąty tier nie jest jakimś specjalnym wynikiem. Ja tak patrzyłem na te powtórki, które miałem do dyspozycji i szczerze mówiąc e, widziałem, że Te asy na Batchacie wpadały za cztery tysiące punktów uszkodzeń, więc trochę się zdziwiłem, czy to jest taki próg, czy po prostu to był jakiś taki czas. No w każdym razie pięć tysięcy dwadzieścia osiem fragów dało nam tysiąc dwieście siedemdziesiąt dwa. To, o czym mówiłem, osoby i czołgi w, na, w tym kanionie, Löwe zero punktów uszkodzeń, tutaj również V T U, on tam dostał za full hapsa, E siedem piątka, okej, no V T U po prostu stało one shota, zgadzam się, ale E siedem piątka zdążyła dać dwa strzały, cztery razy e, przyjęła i mimo wszystko nie zrobił absolutnie nic. Tak jak mówię, tamten kanion jest po prostu fatalny przy takim ustawieniu, e, trzy artylerie, nie wiem, co trzeba chcieć osiągnąć, żeby kanionem się pchać takimi czołgami jak e, właśnie czołgi ciężkie albo ewentualnie bezpancerzowe medy. E, cóż jeszcze po drugiej stronie? U nich Batchat również bardzo ładna gra, cztery tysiące sześćset, więc nie, dosłownie jeden strzał mniej niż my. E, pięć fragów, e, Leopard również cztery tysiące dwieście i artyleria, właśnie sobie spójrz może na artylerię, u nas dwieście dwanaście dwa dwa trzy, ale do tego mamy tak, T dziewięć dwa tysiąc czterysta siedemdziesiąt jeden i M czterdzieści dwa i pół tysiąca. U nich z kolei artylerię dziewięćset trzydzieści dwa, tysiąc trzysta i trzy tysiące, więc widać, że ich art zagrały również bardzo ładne mecze. dwadzieścia trzy strzały oddane, dziewiętnaście trafień, osiemnaście penetracji z dystansu trzysta plus wyszło nam tysiąc osiemset siedemdziesiąt pięć punktów uszkodzeń, cztery przyjęte strzały, oczywiście cztery z penetracją. trzech wyświeceni, dziesięciu uszkodzonych, ośmiu zniszczonych, asysty dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt dwa, przejechane prawie cztery i pół kilometra, zarobek prawie osiemdziesiąt jeden tysięcy. Po odjęciu kosztów amunicji i naprawy wyszliśmy na czysto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy. tysiąc dziewięćset trzy expa z premką, a że była to pierwsza bitwa danego dnia przy bonusie razy trzy, jest to bitwa dość stara, bo z dziewięć szesnaście, to łącznie wyszło nam tego pięć tysięcy siedemset dwadzieścia cztery doświadczenia. Także moi drodzy, raz jeszcze e, przede wszystkim dziękuję no w sumie graczom z P S Q D za te kilkaset odcinków e, tej serii. Mm, tutaj ktoś rzucił propozycję, że może dociągnąć do odcinka trzysetnego, żeby tak ładnie zakończyć, ale jak policzyłem, no to jeśli miałbym robić jeden odcinek w tygodniu, no to jeszcze by zajęło nam to kilka dobrych miesięcy, żebyśmy doszli do, do końca i faktycznie do trzysetnego odcinka, także nie miałby to raczej żadnego sensu. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie tej serii, wiem, że ona Wam się podobała. Wiem, że w tej serii były różne bitwy, były też trochę C W, trochę było eventów, trochę było twierdz. Także seria bardzo różna. Na pewno nie będzie tak, że ta seria znika i nie będzie za nią zastępstwa. Coś wymyślę. Na razie pewnie będzie pewna pustka, może jakiś tam po prostu będę ten dzień, w którym te, te bitwy wychodziły z serii P S Q D uzupełniać czymś innym, jakimiś innymi grami. Może taka odmiana chwilowa. No w każdym razie na razie, raczej żegnamy się z, z serią z paskudnych rozgrywek. Mam do niej duży sentyment, bo tak naprawdę od tej serii ten kanał się zaczął, więc jest to taki jakby kolejny krok dla mnie że, że coś się kończy i coś się zaczyna. Tak zaczął się ten kanał faktycznie od serii Paskudnych Rozgrywek. E, intro też Wam się podobało, y, stworzone przez kolegę dawno temu, zostało do dzisiaj. Także mówię, sporo sentymentu, sporo takich ym, fajnych wspomnień z tą serią związanych, no ale kiedyś to trzeba skończyć. Także raz jeszcze bardzo Wam wszystkim dziękuję za oglądanie tej serii i widzimy się w co? W kolejnych odcinkach y, innych serii, w kolejnych filmikach, nowych filmikach w jakiejś nowej serii e, i na pewno widzimy się jutro, bo przecież nie kończę, kończy się tylko seria, a nie kanał. Także pogadałem sobie trochę na koniec, ale tak w ramach wspominek to w sumie tyle. Także raz jeszcze bardzo Wam wszystkim serdecznie dziękuję i Wam widzom, i Wam graczom P S Q D i to tyle. Do następnego. Cześć!